Kto nie widział jeszcze Lśnienia? W zasadzie to ja, ale teraz już widziałem, dlatego witam bardzo cieplutko w pierwszym na tym kanale filmie z retro recenzji. Będzie to seria, w której będę recenzował sobie stare filmy, jak sama nazwa wskazuje. Nie wiem, jak mi to pójdzie, mam nadzieję, że będzie to wszystko bardzo sprawnie i wszystko super. Generalnie mam czapkę. Musicie mi tym razem pozwolić posiedzieć w czapce, ponieważ moje czoło tak wypryszczyło, że wygląda, jakby tam bitwa pod Grunwaldem się przed chwilą stoczyła, także przepraszam. Lśnienie jest filmem reżyserii Stanleya Kubricka, bardzo popularnego reżysera, który ma na swoim koncie dużo, dużo popularnych filmów. Ja niestety nie mogę się pochwalić, że oglądałem dużą część z nich, ponieważ jest mój pierwszy film Stanleya Kubricka, dlatego też dopiero wchodzę w ten jego świat i jeżeli czegoś nie dopowiem, to bardzo bym prosił, abyście napisali mi w komentarzu jakieś sprostowanie, ewentualnie jakieś ciekawostki na ten temat, będę bardzo wdzięczny. Niemniej jednak chciałem już od jakiegoś czasu wziąć się za tą twórczość Stanleya Kubricka i właśnie na Lśnienie wypadło mi w pierwszej kolejności. Nie wybrałem Mechanicznej Pomarańczy, nie wybrałem sobie Odysei Kosmicznej, wybrałem sobie właśnie Lśnienie. Dlaczego? Bo mi tak koło fortuny powiedziało, cała historia. Na pewno kojarzycie wiele scen z tego filmu. Zaczynając oglądać ten film, ja nie wiedziałem, o czym on będzie, ale wiedziałem, co się będzie działo. Na pewno każdy z nas zna tego typu właśnie memy. Memów jest pełno w internecie i nawet nie widząc tego filmu, czułem, że już go widziałem. Aczkolwiek było to fajne, takie wiecie, wyczekiwanie na ten moment, kurde, kiedy się pojawi ta scena z siekierą i w końcu się pojawiła. Jeszcze wspomnę, że będą spoilery. Film ma ponad 40 lat, także jednak będę sobie walił spoilerami. Film ten został naprawdę dobrze zapamiętany przez ludzi, ponieważ, co ciekawe, odniósł klapę finansową. Może nie tyle klapę finansową, ale nie został, zwrócił się. Film się zwrócił, ale nie przyniósł jakichś bardzo dużych zysków, niestety. Jednak po bardzo wielu latach został doceniony i doceniony przez wielu ludzi, ponieważ dał on taki początek wielu rodzajom filmowym, wielu gatunkom, no i ukształtował tak naprawdę wiele horrorów, które powstają do dzisiaj. Widziałem pełno ciekawostek, jak wyglądało tworzenie tego filmu, pełno teorii, ale dzisiaj porozmawiam sobie stricte o filmie. Lśnienie to jest film, który jest dosyć przewidywalny. Trzeba to śmiało powiedzieć. Może mnie ktoś zlinczuje za to, co będę tutaj mówił, ale Mówię, co czuję. Lśnienie jest generalnie filmem bardzo przewidywalnym. Nie tylko ze względu na to, że jest pełno memów krążących właśnie na temat tego filmu i scen zawartych w nim, tylko ze względu na dosyć taką intuicyjną fabułę. No właśnie, ale dlaczego on jest taki przewidywalny? Być może dlatego, że reżyser od samego początku chce nas w to lśnienie wsadzić, ponieważ jak wiemy, lśnienie jest takim poniekąd, jakby to powiedzieć, takim widzeniem przyszłości. To się nazywało, to się jakoś nazywało, zapomniałem teraz, takim proroctwem, powiedzmy. Czyli to jest widzenie tego, co nas czeka, tych takich niebezpieczeństw. I to właśnie widział mały Danny i ten Danny właśnie cierpiał na to lśnienie. Nie tylko on, ponieważ lśnionym, jeżeli tak to mogę nazwać, był również Dick Halloran, czyli ten czarnoskóry szef kuchni. No i właśnie reżyser nas chce utożsamić trochę z tymi postaciami. One wiedzą, co się będzie działo. Nieświadomy tego wszystkiego jest tylko Jack oraz Wendy. Oni są nieświadomi, nie wiedzą, co się będzie działo, natomiast te wizje, które posiada ich dziecko, my właśnie się z nimi będziemy jakby iść jednym takim torem. Dzięki tym wizjom widzimy to, co stało się też wcześniej, czyli to, że poprzedni stróż zamordował swoje dwie córki oraz żonę i widzimy, wiecie, takie flashbacki tych dwóch córek. W ogóle swoją drogą mega taki klimat ten film ma. Horror, wiecie, my sobie dzisiaj horror kojarzymy bardziej, wiadomo, jumpscare musi być. Jest takich dużo w tym filmie scen, które można by było zrobić, no strasznie, wiecie, jakiegoś jumpscare'a puścić, ale Kubrick nie szedł w tą stronę. Kubrick w tym filmie zrobił po prostu coś pięknego. Stylistyka, czyli wiecie, cała symetria, która jest jakby na naszych oczach, na naszym obrazie. Taka wręcz groźna taka symetria, którą widzimy na wielu obrazach, a w dodatku jeszcze muzyka, która jest po prostu fenomenalna. Fenomenalna nie pod tym względem, że wpada w ucho, ale buduje takie napięcie. Ona jest taka aż, no kurde, mrozi krew w żyłach. Chciałbym tylko wspomnieć, że właśnie też widziałem taką uwagę w internecie, że dużo scen w tym filmie dzieje się w dzień. I jaki trzeba mieć talent i pomysł, żeby zbudować taki strach, gdzie akcja filmu toczy się w dużej mierze właśnie w dzień.
Lśnienie jest filmem, tak jak wspomniałem, dosyć przewidywalnym, ale za to jak dobrze zrobionym. Wspomniałem o muzyce, fenomenalna. Gra aktorska w tym filmie to jest coś, co ten film tak naprawdę sprawiło, że został tak dobrze zapamiętany. Przecież Jack Nicholson, co zrobił w roli Jacka Torrance'a, jest po prostu fenomenalne. Taką ciekawostkę wam powiem, ponieważ jest to powieść, w zasadzie jest to film na powieści Stephena Kinga. Dla mnie to jest, wiecie co, takie dziwne aż, ponieważ Jack Nicholson nie był brany poważnie jako główna postać. Stephen King się temu sprzeciwiał, ponieważ Stephen King jest autorem powieści, na podstawie której zostało to dzieło, to lśnienie stworzone. Oczywiście przy konsultacji Stanleya Kubricka z Stephenem Kingiem. Kingowi się nie podobała obsada. Nie podobał mu się właśnie Jack Nicholson przez swoją rolę w Milczeniu Owiec, a jak wiemy, Milczenie Owiec jest filmem, który ludzie mogli odebrać w ten sposób, że Jack Nicholson będzie od razu postrzegany jako psychol. Stephen King nie chciał takiego odbioru, ponieważ w jego domyśle, w jego książce zamysł był taki, żeby widzieć tą przemianę bohatera z kroku na krok. W tym przypadku obawiał się Stephen King, że ekranizacja jego powieści zostanie właśnie zrobiona w ten sposób, że tej przemiany nie będzie widać, że on będzie już przez widza postrzegany jako psychol i że tak też to będzie potem wszystko wyglądać. Ja szczerze odniosłem takie wrażenie, że on już był od początku psycholem. Nie wiem, czy to nie oglądałem Milczenia Owiec, to od razu mówię, ale właśnie oglądając ten film dostrzegłem coś takiego, że ten Jack Nicholson ma taką, wiecie, mimikę takiego, naprawdę mimikę ma zarąbistą. Mimika Jacka Nicholsona jest czymś po prostu, co jest w tym filmie absolutnie świetne. I nie wiem, czy nie było to troszkę przesadzone też z początku, bo oglądając te początkowe sceny, nie wiem, kurde, no już właśnie widziałem takiego w nim psychola. Nie wiem, czy to przez to, że te memy znałem wszystkie, ale właśnie miałem takie wrażenie, że ta mimika jego jest taka już spsycholona trochę, nie takiego, wiecie, normalnego faceta, który szuka pracy, tylko już takiego właśnie gościa, który ma coś nierówno pod sufitem. Kolejnym, według mnie drugim najlepszym w tym filmie ogniwem jest właśnie Danny Lloyd. Danny Lloyd zagrał Danny'ego Torrance'a i muszę przyznać, że jest to według mnie najlepsza dziecięca rola, jaką kiedykolwiek widziałem w filmach. Nie wiem, powiem wam, że w takim wieku, żeby umieć tak twarzą grać i generalnie tak, no świetnie, po prostu, no nie wiem, jakoś oglądałem tego Daniego i mówię, kurde, jak on zajebiście gra. I to było tak rzeczywiście, że Potrafił zbudować też napięcie swoją miną, potrafił rzeczywiście, kurde, taki też, wiecie, że gościu ma coś z główką i naprawdę fajnie, bo często właśnie trafiamy na takie filmy, gdzie dziecko gra totalne gówno i tego się nie da oglądać. W tym przypadku zarąbiście. Mi się mega podobało. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Jeżeli już mówimy o stronie technicznej filmu, troszkę odbiegnę od tematu fabuły. Uważam, że ruchy kamerą, jakie były w tym filmie, były wręcz po prostu naprawdę świetne. Zaczynając od fenomenalnego początku, gdzie mamy po prostu śliczne krajobrazy, mamy ten etap, wiecie, podróży, czyli to rzeczywiście widać, od czego będziemy zaczynać naszą fabułę. Jest naprawdę ślicznie. Jazda Daniego przez korytarze hotelu, przez te kapitalnie odwzorowane korytarze, odwzorowane, nie odwzorowane, tylko kapitalnie stworzone korytarze hotelu i straszne, Boże Święty, straszne jak cholera, jak koszmar z dzieciństwa zupełnie, jest po prostu dla mnie było czymś, czym cieszyłem oczy przez cały czas i cały czas byłem tym zachwycony. Jest to generalnie film, który według mnie ma techniczną stronę dużo lepszą niż stronę fabularną. Tak jak wspomniałem przedtem i będę to zawsze wypominać temu filmowi, że ten film jest za prosty, jest zbyt, tak jak wspomniałem, przewidywalny, aczkolwiek właśnie z tym aspektem, że to reżyser chciał właśnie zrobić. Wiecie co, my też inaczej patrzymy z perspektywy czasu. Jest 40 lat od premiery filmu i też będziemy inaczej patrzeć niż ludzie wtedy. Jak widać, my doceniliśmy bardziej niż w 1980, dlatego no właśnie to też trzeba rozważyć, kto docenia bardziej, nie? Wydaje mi się, że mogło być lepiej pod względem scenariusza, kurczę, dodać jakoś tak coś takiego bardziej, co by za nos wodziło. To by było według mnie dużo lepsze i na pewno jeszcze potężniejszy odbiór tego filmu mógłby być. Lśnienie jest generalnie filmem pełnym takich, wiecie, własnych interpretacji. Jest tutaj wiele wątków, które nie zostały nam do końca przedstawione, do końca rozwinięte, tylko właśnie Stanley Kubrick troszkę, powiedzmy, uciął to i dał nam miejsce na własne przemyślenia, co się skąd mogło wziąć, co jak mogło się dalej potoczyć. To wszystko Kubrick zrobił po to, żeby nam jeszcze bardziej namieszać w głowie. Dla przykładu, dla mnie było właśnie też takim dziwnym momentem, kiedy dowiadujemy się, że na początku filmu zresztą Jack Torrance wchodzi do hotelu Overlook i mówi, że kurczę, jakbym tu już kiedyś był, w sensie tak nie powiedział, ale wiecie, o co chodzi, że jakby tu już kiedyś był, że ma takie déjà vu, że właśnie się tam pojawił, a później podczas właśnie jednych tych z jego pijackich tam, czy tam psychicznych nawet już właśnie nie wiem też do końca, jak to było dokładnie, czy on był po prostu nabombiony, czy już miał właśnie coraz bardziej wariował. Podczas właśnie jednych z tych jego Popijaw, że tak powiem, rozmawiał właśnie z tym dozorcą, rozmawiał z barmanem i dowiedział się od niego, że on tu pracuje od zawsze. To było od tego kelnera, który był wtedy tym stróżem nocnym i dowiedział się od niego, że on tu pracuje od zawsze. Pod koniec filmu widzimy również zdjęcie na ścianie, które może również nam mówić, że Jack Torrance może rzeczywiście jednak w tym hotelu nie był pierwszy raz, że wcześniej też już był w tym hotelu, pracował, ponieważ było to zdjęcie z balu z 1921, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem też, kiedy dzieje się akcja w filmie. Nie wiem, czy zostało to w jakiś sposób podane. Jednak warto właśnie wspomnieć, że dużo jest, tak jak powiedziałem, tych scen takich nie do końca wyjaśnionych, powiązanych i w tym przypadku, co przed chwilą mówiłem, wydaje mi się, jest też taka opcja, musiałbym to sobie, wiecie, wszystko bardziej poskładać, czy to ma sens w ogóle, że Jack Torrance tak naprawdę cały ten czas jest chory psychicznie. Widzieliśmy początki, jak się zachowuje, tylko pytanie, dlaczego został mimo wszystko wyznaczony do tej roboty, skoro pracownicy, no najprawdopodobniej ten jego szef widział, że coś może być z nim nie tak po tym jego takim zachowaniu, ale może też źle myślę. Mimo wszystko został właśnie wytypowany do tej pracy. To mi się, kurczę, powiem wam, że to, co teraz mówię, strasznie mi się kojarzy z Wyspą Tajemnic Martina Scorsese, gdzie właśnie było to w ten sposób mniej więcej to, o czym ja myślę. Czyli, że on myślał, on żył w swoim, nie pamiętam, jak się nazywał, postać grana przez DiCaprio w Wyspie Tajemnic, ale on właśnie myślał, że w jego rzeczywistości ma jakąś rolę w tej całej akcji. Oni mu pozwolili tą rolę odgrywać. W Lśnieniu wydaje mi się, że nie ma pozwolenia na tą akcję, a raczej po prostu nieświadomość rodziny. On myśli, że jedzie tam pierwszy raz, ale może niekoniecznie, może już tam był, może zna to miejsce, dlatego wiele razy w tym filmie pada właśnie sformułowanie, że już tu kiedyś był, że ma jakieś déjà vu. I myślę, że coś może w tym być, ale tak jak wspomniałem, Stanley Kubrick daje nam wolną interpretację bardzo wielu wątków w tym filmie. Jak to zinterpretujemy? To jest dla nas. Mam nadzieję, że zawarłem wszystko w tej recenzji. Jeżeli wam się spodobała, napiszcie w komentarzu, będę bardzo wdzięczny za jakikolwiek odzew, ponieważ będę wtedy wiedział, czy to jest spoko, czy to nie jest spoko. To są bardziej takie, wiecie, pogadanki, podsumowanie sobie tego wszystkiego. Ale myślę, że w fajnym formacie takim to ogarnę i że będzie gitara.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że już bez czapki, bo czeka mnie lista Schindlera. Jeżeli mi się spodoba, wjeżdżam z recenzją, a jeżeli nie, to może też. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało, bo to jest kawał filmu. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.